Kiedyś był symbolem przynależności do półświatka. Dziś może być nawet małym dziełem sztuki. Tatuaż, bo o nim będziemy mówili, staje się coraz bardziej popularną ozdobą, którą z dumą noszą dziś panowie i panie. Już za kilkaset złotych możemy nasze ciało trwale ozdobić wybranym przez nas motywem albo zdać się na inwencję twórczą mistrzów tatuażu.
Moda jest na jakieś mniejsze tatuaże typu gwiazdki, napisiki, ale to szybko się dość zmienia ta moda, a takie większe wzory to są bardziej przemyślane. Tak jak kolega tutaj, no to bardziej to wynika z fascynacji po prostu do tatuażu, a nie z jakiejś mody. Nie ma jakiegoś gatunku, czy kobieta sobie na przykład robi róże, czy mężczyzna. Kwestia no, gustu. Zdarzają się no, faceci, co chcą sobie zrobić jakiegoś kwiatka, tak jak ja zresztą na łokciu mam <laughs> kwiat. No i też kobiety różnie, no na przykład kobiety sobie też są w stanie wytatuować jakąś czachę. No nie ma jakiegoś podziału, czy na tatuaże męskie, mę, męskie i damskie. Jak klient przychodzi, po prostu no, nie ma pojęcia, chce tatuaż, a nie wie na przykład co, no to wtedy to jest jakoś przydatne, no bo sobie może zobaczyć, jak te wzory mniej więcej wyglądają, no i coś tam, jakiś punkt, punkt zaczepienia złapać, czy na przykład to będzie jakaś czacha, czy portret, czy, czy cokolwiek tam innego. No i wtedy jak na przykład będzie to kwiat, czy coś, to wtedy ja mogę już jakiś wzór przygotować, temu klientowi zaprojektować, bo staram się no, nie pracować na wzorach z katalogów, bo później są często sytuacje, że no, ktoś stoi w sklepie i osoba stoi z tyłu i ma taki sam wzór na przykład. No. I staram się tego unikać, no są, przychodzą ludzie, no co często się nie dają namówić, no ale no, różnie to bywa, no, zależy kto przychodzi do studia i z jakim nastawieniem. Pomysł sam się wziął od tego, że zawsze tam lubiłem rysować. Dość jeszcze wcześniej, jak byłem młody, zamiast na lekcjach siedzieć, no to wolałem tam z kolegami w ostatniej ławce siedzieć i rysować jakieś tam super komiksy. No i też od tego się to wzięło, że ten rysunek no, zawsze gdzieś mi tam towarzyszył. No a później się to już sam pomysł tatuowania wziął, no, może Jakby to powiedzieć, no od muzyki, no zacząłem po prostu słuchać jakiejś tam cięższej, rockowej muzyki, no i te tatuaże gdzieś się tam cały czas przewijały, no i gdzieś wtedy już mi się coś to, ten tatuaż sam sobie spodobał. No a że wcześniej rysowałem sporo, no nie były to jakieś rysunki, wiadomo, jak na tamte czasy dobrze te- technicznie zrobione. No i w końcu stwierdziłem, że no fajnie było zacząć po prostu to robić. No. Zrobiłem sobie swój pierwszy tatuaż na nodze, no i wtedy mnie już to samo od strony technicznej zaciekawiło i kupiłem swój pierwszy sprzęt do tatuowania i tak się to tam potoczyło. Tam przyszedł kolega, zrobiłem mu pierwszy tatuaż, później druga osoba, trzecia, no i, i się jakoś to tak rozwinęło. Ale jak zaczynałem, to no nie myślałem o tym w ten sposób, że w ogóle będę miał na przykład swoje studio tatuażu. Teraz odkąd swoje studio otworzyłem, to tak naprawdę już będzie to bardziej profesjonalnie wyglądać i myślę, że się będę coraz bardziej rozwijał. Mam taką nadzieję.
Czy każdy sobie może zrobić tatuaż, czy są jakieś ograniczenia?
No ograniczenia na pewno wiekowe. Bo jeśli przyjdzie ktoś, kto ma no, piętnaście lat i mi powie, że sobie chce tatuaż zrobić, no to takiej osobie tatuażu nie zrobię. Jest po prostu za młoda, no i też no, wiekowo to jest najniżej osiemnaście lat. Czyli osoba musi być pełnoletnia. To z takich ograniczeń. No jeszcze jak ktoś, no typu jakaś żółtaczka, że ktoś ma jakiś zarażony wirusem H I V, czy, no to ja się też nie podejmuję takich tatuaży ze względu na swoje zdrowie i też innych klientów. Znaczy jak przychodzi klient i wykonuje mu tatuaż, no to tam wiadomo, robię jakiś z nim wywiad, co i jak, ale podpisuję też ankietę specjalną taką, gdzie wyraża zgodę i, i pisze, że właśnie, że jest zdrowy w stu procentach i, i że nie cierpi właśnie na takie rzeczy jak żółtaczka czy wirus H I V, czy nie ma jakichś problemów po prostu zdrowotnych ze skórą, gdzie by mu po prostu lekarz zabronił wykonywania takiego tatuażu. Pracuję na sprzęcie jednorazowym, igły, rury, wszystko to idzie do utylizacji. Specjalna firma przyjeżdża po to i po prostu zabiera jako, to, jako odpady medyczne, że nie ma problemu w razie czego.
Ile kosztuje tatuaż?
No i w zależności od skomplikowania, czy, czy bardzo skomplikowane, czy mniej, czy w kolorze, czy czarno-szare. No takiej średniej wielkości tatuaż to jest czterysta złotych, no, trzysta pięćdziesiąt. No to jest kwestia wszystko do, do gadania tak naprawdę. Że nie, nie ma jakiegoś cennika.
Mateusz Kowalczyk pamięta kilka dziwnych zamówień na tatuaże.
No było takie kilka rzeczy, no najgłupsze to chyba klientka była, imię, imię chłopaka chyba sobie robiła z serduszkiem, z tego co pamiętam. No ale podczas robienia tego tatuażu, no mówiła, że jej tatuaże się w ogóle nie podobają. Ale że, ale że sobie robi tatuaż, no i że chce chłopakowi miłość wyznać, po czym powiedziała, że nie wie, czy będą długo razem, więc jak coś, to przyjdzie go usunąć. No.
No, takie dość dziwne podejście, no, ale to są sporadyczne takie przypadki.
Formą damskiego tatuażu jest makijaż permanentny, który podkreśli kobiecą urodę o każdej porze dnia i nocy i będzie fantastyczną bazą do nałożenia zwykłego codziennego makijażu. Ten rodzaj damskiego tatuażu nie jest jednak ozdobą na całe życie. Jego gwarancja to najwyżej kilka lat.
Makijaż permanentny tak naprawdę przywędrował z Chin i był on tam już wykonywany jakieś dwa i pół tysiąca lat temu. W Polsce pojawił się około dziesięć lat temu i tak naprawdę przebie-, przeszedł ogromną rewolucję. Mikropigmentacja ym, na dzień dzisiejszy jest bardzo dobrze rozwiniętą dziedziną, także dzięki temu możemy wykonać bardzo, bardzo precyzyjne, y, na przykład kreski na oczach. Y, <clears throat> makijaż permanentny polecamy tak naprawdę kobietom, które albo nie mają czasu na wykonywanie codziennego makijażu, ewentualnie nie potrafią się same malować, a mimo to chcą być pomalowane i pięknie wyglądać. Może być również polecany dla kobiet, jeżeli chodzi na przykład o usta czy brwi, jeżeli są jakieś drobne nierówności, nierówno wybarwione usta czy na przykład przerzedzone brwi. Głównie chodzi o naturalne podkreślenie kobiecej urody. Najbardziej popularny jest makijaż oczu, czyli kreski górne. I to może być forma zagęszczenia linii rzęs, która dodaje głębi, bądź kreski dekoracyjne. W dalszej kolejności są brwi i później usta. Jeżeli chodzi o widełki cenowe, to jest to od trzystu do ośmiuset złotych, w zależności jaka to, czy to są oczy, czy usta. Usta są najdroższe. Makijaż taki oczywiście wykonywany jest w znieczuleniu, także żeby klientka czuła się komfortowo. Mimo to jednak różnie panie reagują. Jedne czują delikatne mrowienie, drugie troszeczkę mają większy dyskomfort. Średnio utrzymuje się tak naprawdę od dwóch do pięciu lat, z tym, że tak zalecane jest powiedzmy po roku, po półtora jakby odświeżenie tego makijażu. Wtedy jest on na dłużej. To, jak długo się trzyma, też naprawdę zależy od wielu czynników, a więc od naszych predyspozycji, od tego, jak często się eksponujemy na słońce, no i od warunków takich genetycznych, od mom-, od tego, jak złuszcza się naskórek. Są przeciwwskazania, więc są to tutaj cukrzyca, choroby nowotworowe, hemofilia, łuszczyca, kobiety ciężarne oczywiście nie mogą, kobiety karmiące, kobiety, kobiety, które są w danym momencie na przykład jakieś posiadają infekcje, osoby, które przyjmują antybiotyki, sterydy, te osoby są wykluczone.